Z tej strony Toud, no i zapraszam Was w kolejnym odcineczku na moim kanale. A dzisiaj was, a wam, a dzisiaj wam przygotowałem właśnie taki sklejek, mm, który robiłem niestety bez, bez dźwięku. Po prostu wchodziłem sobie, otwierałem skrzynki, no i nagrywałem z tego y, jakieś y, ucinki. No i teraz y, to jest tego skład, wszystko złożyłem w jedno, no i to wyszło. No. Jeszcze chcę wam powiedzieć, że za miesiąc, czyli już, no za miesiąc, tego szykuję dla was coś fa- mega fajnego, specjalnego i najprawdopodobniej już tego, już to nigdy się nie wydarzy na moim kanale, więc obserw- subskrybujcie, bo naprawdę warto i to będzie naprawdę coś gigantycznego. I nie, to, to nie żaden Team X, tak jak pewnie widzicie już yy, w prawym górnym rogu. No. Dobra, no to co? Mm, no to co? No ja wam, ja wam zapraszam do oglądania tych odcinków. Zobaczymy, tego, zobaczycie, co dropnąłem, jak dropnąłem, kiedy dropnąłem i tak dalej, i tak dalej. Mam nadzieję, że wam się spodoba. To to co? Tego. No tak. O, jeszcze tego. Walnij w, w głowę w suba, nie bądź paruwa. Zostaw lajka, nie bądź fajka. Bo to jest bilet taki. No. No to co? Pozdro. Zapraszam na nasz rodzinny seans, co? Bo czemu by nie? Łuuu, prawie nam strzelił. Dobra, to co? Pa. A, jeszcze tego, jak już ten... Jak już jest to, to może otworzymy sobie to. No, akurat teraz tam nic nie dropnęło. A ja jeszcze raz zapraszam. A i Bloder, jeśli to oglądasz, to weź mi powiedz jakie, tego, jaki jest twój klan, bo ostatnio widziałem, że tam jakieś coś, że z tego robisz swój klan, to, to ja chętnie dołączę. Dobra, to co? Na rodzinny seans zapraszam was. Pozdro.
Ja już po nagraniu drugiej gierki jest pierwsza arena, jak to dziwnie brzmi, pierwsza arena. No i co? Pierwszą arenę zrobiliśmy, te pięćset pucharków zdobyliśmy. No jest cool jestem teraz. No. Yy... Akurat chyba miejsce się zwolniło. Tak, możecie teraz wpadać. Zapraszam.